I proszę Państwa, dzisiaj zapraszamy na filmy po Sieradzu. I teraz jedziemy od strony Turku, będziemy jechać w kierunku Łodzi. Łódź Piotrków Trybunalski, tak? Popatrzmy, proszę Państwa, tablica przeddrogowskazowa pokazuje nam tutaj kierunek Piotrków po lewej stronie koła. Nad pasami ruchu mamy Piotrków Łódź nad lewym pasem ruchu. W lewo kompaktowe gwieździste, czyli wjazd bez kierunkowskazu. Objeżdżamy rondo i szukamy wyjazdu na Łódź. Trzymamy się prawej strony. Tak, proszę Państwa. I szukamy. Wyjazd do centrum, to nie tu. I dalej widzimy wyjazd w kierunku Piotrkowa Łodzi, czyli prawy kierunkowskaz i wyjeżdżamy z prawym z ronda. Tak wygląda przejazd w kierunku Łodzi z Turku. Jak jedziemy z Turku w kierunku na Łódź Piotrków.